Hej, witajcie w Diablo Immortal, a dzisiaj w odcinku pokażę wam wszystko, co powinniście wiedzieć na temat karnetu bojowego, czy też Battle Passa. Oglądajcie do końca, ponieważ dowiecie się, jak zdobyć tony darmowego expa i naprawdę fajne nagrody. Jak widzicie, mój karnet bojowy jest na poziomie 10, kończy mi się za 30 dni i 7 godzin. Jest to pierwszy sezon karnetu bojowego. I tak, bardzo ważne jest to, aby dojść tutaj do samego końca w ciągu pierwszego sezonu, który się kończy, jak widzicie, za 30 dni. Są, tak też widzicie, dwie wersje nagród, tak zwana darmowa, czyli tą, którą pobieram ja, bo jestem graczem free to play, i opcja wzmocniona. Nie oszukujmy się, gracze pay to win mają dużo, dużo lepsze nagrody. W karnecie bojowym jedna z najważniejszych rzeczy to właśnie exp. Do następnego poziomu brakuje mi około 300 tysięcy, także to będzie bardzo, bardzo dużo. Dlatego też karnet bojowy opłaca się robić. Co więcej, muszę powiedzieć, że karnet bojowy jest to jedna z najważniejszych mechanik, która Wam towarzyszy i jej głównym zadaniem jest motywowanie Was do wykonywania jak najwięcej misji oraz spędzania czasu w grze. Ostatnia nagroda za wykonanie całego karnetu jest po prostu moim zdaniem żałosna. 150 złomu i 100 rękojeści. No zobaczmy, ile to jest 150 złomu. Pozbądźmy się po prostu tego lutu, który miałem. Tak jak widzicie, 84 złomu i to naprawdę tego leci dużo. Ta nagroda tak naprawdę, ta ostatnia jest no nieznaczna, więc nie przejmujcie się, jeśli w ciągu tych 30 dni nie uda wam się zdobyć tej ostatniej nagrody, nic nie szkodzi. Najważniejsze nagrody zdobywacie po drodze. No tak, jedna z nagród jest to tajemnicza dodatkowa broń. Postać upiora tworzy teraz twoją podobiznę, która zmusza pobliskich wrogów do ataku na nią, a następnie wybucha, zadając przy tym ileś tam damage'u. Tych nagród jest bardzo dużo, różnych. Przede wszystkim emblematy można zdobyć. Także zachęcam was do robienia tego karnetu, a dodatkowo muszę wam powiedzieć, że ten karnet bojowy robicie tak naprawdę przy okazji robiąc normalną grę. Musicie wbijać punkty bojowe. Są też aktywności, możemy zrobić jakieś tam zadanka, które wam dają właśnie te punkty bojowe. Macie 3 role, czyli jeśli wam się jakieś zadanie nie podoba, możecie je tutaj zrolować. I co fajne, możecie trafić premiowane zadanie, tak tutaj Mroczna Knieja. Zadanie 1 razy 2, 42 tysiące expa.
trochę złota, wykonać 3 zadania poboczne. W momencie, w którym zrobię te zadania, dostanę punkty bojowe, także się to naprawdę opłaca. Przy okazji otwieranie skrzyń polecam Wam w bibliotece Zoltuna Kula. Można sporo takich skrzynek znaleźć, otworzyć. Levelujcie swój karnet bojowy, odbierajcie nagrody i przede wszystkim korzystajcie z tego expa, ponieważ w momencie, w którym nie będziecie mieli questów, w momencie, w którym z mobów nie będziecie dostawać dużej ilości expa, w momencie, w którym będziecie potrzebowali zlevelować do góry, żeby przejść dalej z fabułą, wystarczy zrobić trochę zadań, trochę aktywności, poczyścić przewodnik i nagle się okazuje, że ten poziom wpada Wam praktycznie chwilę, moment za darmo. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, udanych dropów i powodzenia w wbijaniu karnetu bojowego. Cześć!